Panie rzecznik, wiemy, że od piątku w Centrum Psychiatrycznym w Warcie funkcjonuje oddział obserwacyjno-zakaźny. Jak teraz wygląda tam sytuacja i dla kogo jest przeznaczony?
Rzeczywiście od 29 został uruchomiony oddział psychiatryczno-obserwacyjno-zakaźny i on jest uruchomiony na podstawie decyzji wojewody łódzkiego z 27 października 2020 roku. Jest to oddział 20-łóżkowy, funkcjonuje i tak jak powiedziałam, jest przeznaczony dla pacjentów wymagających leczenia psychiatrycznego z potwierdzonym zakażeniem SARS-CoV-2. Na dzień dzisiejszy w oddziale jest hospitalizowanych 13 pacjentów.
Czy ci pacjenci są właśnie z centrum z Warty, czy przywożeni są również z innych szpitali?
Pacjenci wcześniej też zakażeni byli odizolowywani i większość z tych pacjentów to są właśnie pacjenci, którzy już byli u nas hospitalizowani. Oni zostali umieszczeni po prostu w tym oddziale obserwacyjno-zakaźnym.
A co z personelem? Czy nadal przeprowadzane są testy przesiewowe?
Nie ma tych badań przesiewowych, czyli tak jak do tej pory robiliśmy cykliczne badania, bez względu na to, czy były jakieś zakażenia, ten personel był po prostu badany cyklicznie. Natomiast wygląda to w ten sposób, że nie robimy tych badań przesiewowych właśnie u wszystkich pracowników, tylko badania będą wykonywane u personelu medycznego, który zajmuje się pacjentem zakażonym, opiekuje się, świadczy usługi medyczne przy pacjencie lub w sytuacjach bliskiego niezabezpieczonego kontaktu z osobą zakażoną w ciągu 14 dni. I tutaj na przykład mogą być takie sytuacje, że personel się opiekuje pacjentem, nie wie, że ten pacjent jest zakażony i wystąpiły jakieś objawy i personel może na taką pomoc co do wymazów liczyć, będą te wymazy pobierane. Na przykład są to takie kontakty personelu, że na przykład pacjent szarpie się. To też dotyczy pacjentów w psychiatrycznie szpitalu leczonym. Albo na przykład udzielamy pomocy szybko, nagle przy osobie nieprzytomnej. Też nie wiemy, że ta osoba jest zakażona. Zabezpieczeni jesteśmy. Każdy musi być z personelu medycznego zabezpieczony w środki indywidualne. Natomiast przy pacjencie już typowo zakażonym to są te środki inne, są tam już kombinezony, to zabezpieczenie już jest wyższego stopnia i tu na przykład, gdy nie wiemy, że to taki pacjent był, może dojść do zakażenia i w tych momentach personel będzie miał pobierane wymazy.
A jak wygląda sytuacja w szpitalu w Sieradzu i w szpitalu też tutaj przy Nenckiego?
W szpitalu ogólnie w Sieradzu sytuacja uległa zmianie co do oddziału urologii, ponieważ oddział urologiczny od dnia dzisiejszego przyjmuje pacjentów w sytuacjach właśnie pilnych, w sytuacjach nagłych. Natomiast pozostałe oddziały, tak jak poprzednio mówiłam, tutaj nie ma zmian, Przyjmują pacjentów tylko w sytuacjach właśnie urazów, zagrożenia zdrowia i życia. Natomiast pacjenci przyjmowani do oddziału okulistycznego, laryngologicznego i reumatologicznego są przyjmowani do leczenia planowego. Tutaj te przyjęcia nie były wstrzymane, natomiast w pozostałych oddziałach są przyjęcia wstrzymane planowe. Wcześniej też mówiłam Państwu, że do tych oddziałów, gdzie są wstrzymane przyjęcia planowe, też ci pacjenci mogą być z tej kolejki pacjentów planowych też przyjmowani, bo ostateczną decyzję tutaj podejmuje już kierownik, ordynator oddziału. Może uległ na przykład stan zdrowia pogorszeniu takiego pacjenta, który oczekiwał w kolejce i ten pacjent też jest wtedy traktowany jako pacjent pilny, jest to sytuacja nagła i musi być przyjęty do szpitala.
A czy personel już powraca powoli z kwarantanny, czy zdrowieje?
Personel wraca do pracy, bo to tak naprawdę my nie tylko mamy jakby z kontaktów tutaj tego personelu nie ma, że to dotyczy szpitala, bo przecież personel szpitala też ma rodziny, też są jakieś izolacje wynikające może z zakażenia od domowników i tutaj ta kwarantanna też jest jakby z tej innej strony, nie tylko pochodząca ze strony właśnie pacjenta, szpitala i pracy w szpitalu, ale personel tak zdrowieje, wraca na szczęście do pracy i przede wszystkim to cieszymy się, jak zdrowieje nam. Choćby świadczy o tym właśnie oddział urologii, do którego też personel powraca i ten oddział jest od dnia dzisiejszego czynny.